Cześć, witajcie na kanale TOGO EDC, jestem Morden. Dzisiaj zabrałem Was do opuszczonego zbiornika wodnego, żeby porozmawiać sobie o latarkach, o świetle skupionym, proszonym na podstawie latarek Suprabeam S4 i Q3R. Słuchajcie, latarka, światło rozproszone i skupione. Ja tu mam S4 i ona, jak widzicie, ma, jak widzicie, tutaj są tak jakby dwie latarki w jednym. Jedna jest rozproszona, druga jest skupiona. Ja bardzo lubię to rozwiązanie i powiem Wam, latarkę, której używałem przez lata, czyli HM65R, jako jedyna latarka na rynku do czasu, aż dorwałem S4, miała możliwość jednoczesnego aktywowania rozproszonego i skupionego, co daje bardzo fajny, bardzo różną specyfikę. Nie jest tak jak inne latarki, że jest albo rozproszona, albo skupiona. Dostajecie bardzo uniwersalne narzędzie. Słuchajcie, przytrzymanie guzika, klikanie zmienia nam tryby, przytrzymanie guzika odpala lub gasi. Świeci się, przytrzymuję, gaśnie. Jak widzicie, światło skupione i rozproszone. Każda ma swój guzik. Łatwiej się nie da. Świetny ogumowany pasek, powiem Wam. Latarka też jest bardzo lekka. Zaraz też przejdziemy do obudowy. Tutaj mamy taką fajną gąbkę. Super to jest wygodne. Nie ma się czego doczepić. Ja już ją trochę nosiłem na urbexach, miałem okazję ją potestować. Moim zdaniem świetna latarka. I oczywiście, patrzcie, mamy tutaj taki akumulator i możemy go zastąpić trzema tymi małymi paluszkami AAA. Mamy takie ładowalne ogniwo, które ma 1400 amperogodzin i oczywiście możemy tutaj sobie zamiast tego załadować paluszki. Świetna opcja, aczkolwiek 1400 to jest zupełnie wystarczająca wartość. Także czołówka, skupione, rozproszone, jak najbardziej sprawdza mi się. Drugą latarką, o której Wam mówiłem, jest latarka ręczna. I mamy etui, gdzie z reguły bym wyciągnął, powiedział, no mamy etui i nie poświęcałbym temu więcej czasu, ale ma fajne zastosowanie. Oprócz tego, że możemy te etui sobie przymocować na pasku, jest i rzep, jest i napa i jest to system MOLLE, czyli można sobie do plecaków wojskowych fajnie troczyć, można sobie tak przytroczyć, a można sobie normalnie nosić na pasku taką latarkę. Nic nie sprawia, żeby tego nie można robić. I tu jest świetna rzecz. Mamy ogniwo 3000 mAh ładowane na USB-C i patrzcie, mamy tu specjalne miejsce, żeby sobie zabrać do naszego etui, z boku przytroczyć zapasowe ogniwo, którego ja nie posiadam. Wyciągnąłem te, które mamy w komplecie. Zaprojektowana i produkowana przez Steiner Group i jest to tak napisane, tutaj też mamy kod 570, będzie to właśnie Dania, więc nie są to latarki najprawdopodobniej produkowane w Chinach. Nie jest dokładnie napisane Made in Denmark, no ale to tak jest napisane, jakby to było Możecie sobie zeskanować ten kod po więcej info. Zobaczcie sobie, mamy wykres tego, jak latarka nam działa w czasie, ile lumenów. To właśnie zawsze ciężko jest opisać. Jeżeli lecimy maksem, to to nie jest tak, że zawsze się podaje, a 1100 lumenów mamy w maksie. No to jak widzicie jest w tym maksie, później spada do jakichś 700. Powyżej, tutaj mamy w tym 550 lumenów. No i gdzieś godzina 40 później nam spada do niskiej wartości. Ale możemy przez 8 godzin użytkować w trybie eko. Słuchajcie, podobny wykres i podobne rozpisanie oczywiście mamy w przypadku latarki czołowej. Także można się z tym zapoznać. Ciężko to lepiej opisać słowami, niż zobaczyć na tym wykresie i generalnie tak to działa. Słuchajcie, już mi się trochę ściemnia, właśnie fajnie czekałem na to, aż mi się ściemni, bo teraz mogę Wam pokazać. Mówiłem Wam na początku, że porozmawiamy sobie o świetle rozproszonym i skupionym. Jest to świetna sprawa. W ogóle światło rozproszone jest świetne na urbexie, gdzie wchodzimy po właśnie opuszczonych budynkach, bo jeżeli będziemy mieli takie światło ukierunkowane w bardzo wąski snop, bardzo mocne, będzie nam się odbijać i nas oślepiać. A taka latarka właśnie jak Q3r posiada zoom, który chodzi po prostu rewelacyjnie. Widziałem dużo latarek z zoomem. Myślę, że żadna nie chodziła w ten sposób. Słuchajcie, światło rozproszone. Wygląda mniej więcej tak. Tu na odległości 5-10 metrów mam dwa słupy. Tu mam światło skupione. Teraz tryb eko, mocny tryb. A teraz mam oba tryby odpalone. Jak widzicie, tam dalej też są jakieś słupy. Tamta ściana no jest bardzo oddalona. Tutaj ostrość mi trochę traci. To była czołówka, a teraz przejdźmy do latarki ręcznej. I teraz sobie pokręcimy zoomem. Widzicie, wydaje się, że jest jaśniej. Dlatego lumen nie jest lumenowi równy. I tu mamy 5, 10, 15, 20, 25, z 30-35 metrów. Przesunę kamerę. Traci nam się ostrość. Teraz ją tu złapiemy. I teraz znowu sobie przezumujmy. Teraz mamy światło rozproszone znowu. Ten sam tryb, tak samo jak widzicie, oświetlam bardziej szeroko.
I znowu zoom. I robi mi się taki fajny mały szperacz. Jeżeli szukacie latarki uniwersalnej, to myślę, że właśnie w jednej latarce możecie mieć i rozproszone światło. To w ogóle świetna propozycja na Urbex, że macie i rozproszone, i macie skupione. Jednym ruchem ręki możecie sobie zadecydować, jak chcecie, żeby to wyglądało. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście latarki nie tylko Suprabeam są dostępne na togo.com.pl. Cała masa sprzętu outdoorowego, w tym i latarek. Pamiętajcie o kodzie HEL35, który jest ważny dzisiaj do północy. No i oczywiście, tak jak nazwa naszego kanału TOGO EDC, jak na razie kod obowiązuje tylko na Bokera. Napiszcie w komentarzu, czego byście chcieli. My naprawdę Was słuchamy, kręcimy te filmy dla Was. Mam nadzieję, że przekazujemy Wam i jakąś wiedzę, i czasem trochę się możemy pośmiać z niektórych rzeczy, obśmiać jakieś sytuacje. Także Togo ucząc bawi, a bawiąc wychowuje. Widzimy się już w następnym filmie, no i oczywiście w shortach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia na szlaku.